No jedziemy rozkurwić ten bank. Ile jest ochroniarzy w środku? Nas jest tylu samo, dobra, jedziemy. No to kurwa jedziemy.
Parkuję na ręcznym pod bankiem Audi, wbiegają do środka czerwone kominiarki, podchodzę do kasy, kobieta celuje w pysk i mówię: Wszyscy leżą na ziemi zesrani, ochroniarzowi krew leci z bani, Borixon w rękach trzyma dynamit, wyjebał was kosmos, gang z Albanii. Ściąga swego męża dziwko złote okulary, bo mam takie same, zawsze chciałem mieć dwie pary. Dawaj to kurwo, bo ci zajebie z bani, a ty skurwielu pakuj hajs do Samary. Ram pam pam pam, jebie.
Budzę się rano w albańskim raju, choć niektórym kończy już się tutaj.